No, ja dzisiaj ewidentnie nie doświadczam braku i niskich emocji. Najpierw przedziwny tramwaj pośród gór, potem cudowne skałki, a teraz ten potok dziki. I poszłam inną drogą niż zaplanowałam. I spotkałam jeszcze te piękne ruiny <laughs> nad brzegiem potoku. Czy może być coś piękniejszego? A wiecie, czemu doświadczam tej magii? <laughs> Doświadczam, bo chcę. I mamy kolejny urokliwy punkt na mojej drodze. Te piękne domeczki wszystkie, które mijam. A zaraz będzie dziurawa skała, którą też wam pokażę. I tam jest dziurawa skała, widzicie? <laughs> Zaraz tam pójdziemy. A w dole płynie strumień, słyszycie? Ale nie myślcie, że mój umysł nie gdera. Cały czas dzisiaj gdera. Że zobacz, słońce nie wyszło, coraz więcej chmur, jeszcze deszcz może spadnie. Nie będzie film taki, jak sobie wymarzyłaś. Może nie nagrywaj. Ale umiem go ujarzmić. I wiecie, co zaraz zrobię? Zejdę tam do tego strumienia. I widzicie to, co ja? <laughs> Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo bardzo szumi, ale to piękny, relaksujący szum. I powiedzcie mi, co teraz mój umysł zrobi z tym? A widzicie tą magię tutaj? Te przepiękne kropelki, tak cudownie skapujące na dół do tego strumyczka małego. Tam pięknie woda płynąca z tego dużego kamienia. I te cudowne, kolorowe liście. Prawdziwa magia. Ale o tej magii to wam za chwilę jeszcze opowiem.
I wspinam się do tej dziurawej skały i zobaczcie, co na mnie przysiadło. Jaki pasażer na gapę. Jestem dzisiaj człowiek z liściem na głowie. <laughs> I zdobyłam szczyt. <laughs> Nie wiem, czy mój pasażer jeszcze jest na głowie. Nie wiem, czy go widzicie, czy jest, czy nie ma. A tam w dół jest dziurawa skała. No to przechodzę przez dziurawą skałę. Zapraszam. No i pięknie. <laughs> Mam swoją magię. Mam. I tak cudownie przebarwiające się liście na niektórych drzewach już na czerwono. I dziurawa skała zdobyta. I idziemy na szczyt. I miało być jak na internetowych widoczkach. <laughs> Dziewczyna na skale i medytacja. I powiem wam coś teraz z kuchni nagrywania tego filmu. Że żeby tą scenę nagrać, <laughs> kamerzysta wisi niemalże na krawędzi skały. I wracając do tej magii, o której mówię dzisiaj przez cały dzień, <laughs> do tej, którą pokazywałam wam na dole przy strumieniu, do tych wszystkich kropelek i kolorowych liści. Wiem, że to wszystko może brzmieć jak jedna wielka magia, ale tak po prostu jest. I jak zaczniecie sami tego doświadczać, to mocno się zdziwicie, że ta przestrzeń odpowiada tym, czym jesteście przepełnieni wewnątrz. Czyli jeżeli jesteście przepełnieni wysokimi emocjami, to takie zdarzenia będziecie napotykali na swojej drodze w życiu.
No właśnie. A dzisiaj doświadczam czego? Doświadczam tego, co kocham najbardziej. A czemu? Bo jestem przepełniona miłością. Ale muszę wam powiedzieć, że niestety działa to również w drugą stronę. Że jeżeli w życiu będziecie emanować bólem, cierpieniem i strachem, to takie zdarzenia w życiu również będziecie przyciągać i będziecie ich doświadczać. I dlatego tak ważne jest to, o czym dzisiaj mówię, żeby nie wpadać w ten kołowrotek tego gdarającego umysłu i wpychającego nas w niskie emocje. I żeby była jasność, trzeba mieć świadomość istnienia tych niższych emocji, ale trzeba ich do siebie po prostu nie zapraszać. <laughs> I opuszczam moje skałki i zobaczcie, <laughs> nawet drzewa się do siebie przytulają. I jest magia. <laughs> Jest. Tylko nie każdy ją dostrzega. No. Ja dzisiaj ewidentnie nie doświadczam braku i niskich emocji. Najpierw przedziwny tramwaj pośród gór, potem cudowne skałki, a teraz ten potok dziki. I poszłam inną drogą niż zaplanowałam. I spotkałam jeszcze te piękne ruiny <laughs> nad brzegiem potoku. Czy może być coś piękniejszego?
A wiecie, czemu doświadczam tej magii? <laughs> Doświadczam, bo chcę. A wszystko to pomimo gderającego umysłu. Nie nagrywaj. Nie jest tak, jak zaplanowałaś. Nie ma słońca. Nie będzie tak pięknie, jak sobie wymarzyłeś. No i filmik rozrósł się <laughs> do magicznego miejsca, do którego obiecałam was zabrać. Jeszcze parę ładnych kilometrów. Więc chyba będę musiała skończyć w tym miejscu. I nie pamiętam, czy mówiłam wam, że zdradzę wam wielki sekret medytacji. <laughs> Ale będę musiała chyba opowiedzieć wam o nim w drugiej części filmu. Bo tak to już jest z tymi moimi filmikami, że jak jestem w takim miejscu jak to, <laughs> to staram się chłonąć go całą sobą. I nie zawsze jest tak, jak zaplanuję. Czyli to już koniec filmu. Zapraszam na następny. A ja idę do magicznego miejsca. <laughs> I zobaczcie, <laughs> co miś zobaczył. Taki transport. Dzisiaj w moich kolorach. A ja zobaczyłam to krzesełko, co prawda napisane zakaz parkowania, ale chyba <laughs> nie tyczy się ludzi. A wracając do naszego tematu i tego gderającego umysłu, to trzeba spowodować, żeby stał się krystaliczny, jak tafla wody, żeby odbijał rzeczywistość jak lustro, niezmąconą naszymi myślami. <laughs>